Rzeczka taka płynęła, taki przy moim tym domu był, jak to jad się nazywa, czy jak to, taka tama, jak gdyby. No i potem stok, ten domek i taka droga boczna wiejska, a na dole tak za tą rzeczką no szosa, która prowadziła z Kłodzka do Lądka. Ja na dole, na parterze była kuchnia, a na piętrze dwa takie pokoiki z łazienką, prawda? I tam nadawał rano ten radiotelegrafista, a ja przygotowywałam śniadanie. Nagle pod oknem mi mik, żołnierz z pepeszą. O, to ja buch, zdążyłam tylko do połowy schodów dolecieć i krzyknąć: jesteśmy otoczeni. Prawda? No i za chwileczkę oni wkroczyli, już nawet na ostatnim schodzie mnie <laughs> spotkali. No i zaczęła się walka w tym wszystkim. Wie pan, my jak żeśmy zaczynali pracę konspiracyjną, zaraz po wojnie, co jak mówiłam, ten kurs instruktorski, który prowadził Prus Maciński się nazywa, Prus to był jego pseudonim. To dostaliśmy takie instrukcje i tam były instrukcje, jak mamy się zachować, jeśli będziemy aresztowani. Jeżeli będziemy namawiani na współpracę i będziemy wiedzieli, że jest szansa, prawda, wydostania się i ucieczki, prawda, w jakiś sposób podpisać to jak najbardziej, ale zaraz zgłosić swoim przełożonym. Przełożeni wydawali te dowody lewe i dawali miejsce, przeważnie jechali na ziemię zachodnie ci, prawda. I między innymi ten nasze mieszkanie to był taki przystanek tych w drodze na nowe osiedlenie. Taka jedna z Jarosławia, która potem była profesorem na Uniwersytecie, polonistka poznańskim. Tak właśnie udało się jej uciec z rąk i też jednemu z dowódców oddziału partyzanckiego z okolic Gdowa też tak Udało się, prawda? No ale przy tym tam wiele innych instrukcji było, jak się zachować w czasie przesłuchania, jak oni, prawda, zastraszają, biją, jeśli to wytrzymasz, wytrzymasz, no i tym podobne. I akurat to leżało przy moim łóżku. Nie zdążyłam już tego schować, <laughs> prawda? No i pierwsze to od razu dali. No to nie było sensu mówić, że to nie moje, prawda? Więc powiedziałam, że tak, należy do Stronnictwa Narodowego. Prawda? No, ale nie ma nigdzie napisane, nawiasem mówiąc, w protokołach o tym, bo szukaliśmy po prostu tej instrukcji, żeby się oprzeć, jak były wszelkiego rodzaju pomówienia, prawda, w tym, bo jednak wielu osobom się udało z tym wszystkim. No i wracając do tego aresztowania, ale w tym domu mieszkali jeszcze Niemcy, którzy nie wyjechali, prawda, więc oni tacy wystraszeni, co jest. Za tą drogą tą wiejską, co mówiłam tam górą przeszło, była duża łąka. <laughs> Jak nas potem wyprowadzili, jak nas aresztowali, panie, to oczom własnym nie mogłam wierzyć. Cała łąka pełna wojska, tych samochody. Oni się spodziewali, jak się potem okazało, że my mamy broń i że będziemy się bronić, prawda? No więc potem uzbrojona wioska została na dwoje bidy, <laughs> że tak powiem, takie. A nawiasem mówiąc, radiotelegrafista przyjechał, znalazł się tam, na zachodzie. Nie chciał wracać do Polski i nawet zaciągnął się do Legii Cudzoziemskiej. Ale jak tam pojechali nasi kurierzy, jak go zaczęli namawiać, no więc zgodził się i przyjechał, z tamtego zrezygnował, prawda, i przyjechał tutaj, no niedługo się nacieszył wolnością. I tak, że ani broni, ani niczego, zupełnie bezbronnych, jak nas wsadzali do tych samochodów, to naprawdę można się było uśmiać serdecznie. Jemu kazali na podłodze siąść, jego skuli, mnie nie. A mnie na takiej ławeczce zrobili mi miejsce koło niego, no i stamtąd nas zawieźli na ten, jak się nazywa, najpierw do Kłodzka, ale to było takie Przesłuchanie, trudno nazwać nawet przesłuchaniem, o takie zatrzymanie, bo to na ich terenie, prawda? I zaraz odwieźli nas transportem do Wrocławia. I tam na ten czas jeszcze się używało tych nazw niemieckich, Kleczkau. No to Kleczkowska bodajże jest ulica i tam to więzienie. Więzienie było takie w kwadracie. Tu były cele i tu były cele. Tu po środku strzelał rykoszetem jednego młodego człowieka zabił. Jak tam były wszelkiego rodzaju, bo tam dzień się zaczynał tak, że nagle zaczynał szczekać Brytan, potem pieseczki się odzywały, no i jeden zaczynał, kiedy ranne wstają zorze, jak całe więzienie, a tam ci krzyczeli, no i strzelali, prawda? No, nie, wszystko śpiewało do końca. Tą pieśń na zakończenie dnia również były wszystkie nasze dzienne sprawy odśpiewywane. No i potem też nawoływania wszelkiego rodzaju, jak się czujesz, jak masz i tym podobne historie. Cele były, no ja siedziałam niby na dwie osoby, była ta no, piętrowe łóżko, okienko jakie na ta u góry, takie mniej więcej zakratowane i to bardzo wysoko, także jak pan chciał przez okienko tam pomachać czy coś, bo blindy nie było, było tylko zakratowane, to no, trzeba było na stół stanąć i ze stołu dopiero można było, bo akurat sądziłem był naprzeciwko brata mojego, tego co wrócił z Mauthausen, tam usadowili, a on mnie poznał po śpiewie. No bo różnie się spędzało ten czas. No siedzisz tam, co masz robić? No, zacząłem śpiewać tam coś, a on mnie poznał po głosie. Krysia, Krysia zaczął wołać, prawda, no i ma, jestem tu i rękę wystawiam, no jego dość szybko zwolnili, dlatego że nie mieli podstaw, siedział w Mauthausen, dopiero co wrócił, prawda, tylko dlatego, że był bratem, to go aresztowali. I stamtąd po 2 tygodniach bardzo ciężkich przesłuchań, to po prawie dzień i noc takie było, kocioł zrobili tam w tym W tych Trzebieszowicach i wpadła jedna łączniczka i to taka bardzo zasłużona tego, ale dzielnie się trzymała, bo potem nam robili konfrontację cuda, prawda, więc, no ale niemniej wyrok niezły dostała. W każdym bądź razie stamtąd mnie, brata, radiotelegrafista i jakiś pan jeszcze, nie z naszej sprawy był, bo ona nie była przewożona. Samolotem przewieźli, proszę pana, do Warszawy. A jak wyglądało na lotnisku we Wrocławiu? Nagle już ludzie siedzieli w samolocie, wszystkich wyrzucili z samolotu, no więc takie podenerwowanie, jak i co. No i nas wprowadzili. Każdy z nas miał obstawę, więc tych 8 miejsc ktoś nie pojechał, prawda? Bo nagły nasz wyjazd taki był. No to była pierwsza moja podróż samolotem. Wiedziałam, że w samolocie się wymiotuje, więc pierwsze co zrobiłam, to wzięłam torbę i żeby być przygotowanym, wystartowaliśmy, no i z miejsca usnęłam. Obudziłam się, jak żeśmy lądowali <laughs> tym wszystkim. I znowu ta sama śpiewka. Najpierw wszystkich wyprosili, prawda, zamknęli lotnisko i dopiero nas wyprowadzali. No, powiem panom szczerze, ja byłam młoda, miałam tych 20 lat w ten czas, to wychodziłam, że jak bohaterka narodowa. <laughs> No, nie, szłam, a ludzie tam lamentowali, no, strasznie nam współczuli, prawda. No, ja wśród nich najmłodsza i te komentarze takie. Opróżnili poczekalnię i w poczekalni nas tam zakwaterowali i czekali, więc nie wiedzieliśmy, na co czekają. Okazało się, że oni myśleli, że będą nas odbijać w Warszawie i czekali na pomoc, na obstawę wojska. <laughs> Taką jak była w Trzebieszowicach. I znów jechaliśmy <laughs> do tego ministerstwa na Koszykową, tam w takiej asyście wszystkie ulice opróżnione, prawda, bo jadą złoczyńcy. To metalowe takie korytko jak dla bydła, prawda, i te krany. Tam byliśmy wyprowadzani.
A jak nas tam najpierw, prawda, jak przyjmowano, no to odpowiednia gadka tego. No ja trochę się bałam, bo dużo słyszałam o tym ministerstwie, że to nie, tam Różański, że tak powiem, przesłuchiwał i szalał. I miałam przesłuchanie z Różańskim i tak przesłuchuje mnie i tak pistoletem się bawi, prawda? No i tam wyzywa mnie od kurw amerykańskich, co na w końcu na to powiedziałam, że już w końcu z dwojga złego wolę być amerykańską jak rosyjską kurwą. Prawda? No i tak się zdenerwował, że powiedział, przepraszam za wyrażenie, ty gówno zasrane. A ja mam taką bujną fantazję. I od razu sobie wyobraziłam gówno i jeszcze takie obsrane. Prawda? I <laughs> w śmiech. Co ty się śmiejesz? No i wyzywa mnie. A ja mówię, no niech pan sobie wyobrazi, nie dość, że gówno, to jeszcze go obsrali. <laughs> On nie wytrzymał i zaraz oddziałowego zawołał, żeby mnie zabrali z powrotem do celi. I to gówno mnie uratowało od jego przesłuchania. Wieczór jej nie ma. Więc temu oddziałowemu mówię, że proszę pana, ale co ja mam zrobić z tym jedzeniem, co wzięłam dla tej pani, co ze mną siedzi. Co? Nie ma jej? I zrobił ruch, zaczęli ją szukać. Co się okazało, że ją w tym dniu do mnie przerzucali, przyszła zmiana o godzinie 2 i tak ze zmiany nie wiedziała, że ona jest przerzucona i do starej celi ją z powrotem prowadzili. No, a ona była pełna radości, że jest wśród swoich. A jak był apel, bo na 10. pawilonie nie było do tego momentu apelu, prawda, bo tam siedzieli sami no, najcięższe sprawy, Leist, Fischer, ci wszyscy dygnitarze Gestapo.